Distinguished guests, dear ladies and gentlemen,
Szanowni goście, panie i panowie, dzień dobry.
thank you very much for the invitation. It is
Dziękuję serdecznie za to zaproszenie. To jest prawdziwy zaszczyt, że mogę tutaj być.
outlined in Josh's excellent op-ed as well, Central Europe is a dynamic and rapidly growing region.
Jak zaznaczył George w swoim wprowadzeniu, Europa Środkowo-Wschodnia jest ważnym, rosnącym regionem.
Figures show that the Visegrad countries are the engine of economic growth in Europe.
Grupa Wyszehradzka
Their growth rate is well above the EU average, their GDP is growing almost twice as fast as most members of the Eurozone, and 7 out of the EU's top 10 fastest growing economies are in our region.
rośnie dwa razy szybciej niż tempo Unii Europejskiej. Zaś 7 z najlepiej rozwijających się gospodarek jest w naszym regionie.
But in the next few minutes, I would like to discuss a different aspect of regional development.
Ale w najbliższych kwestiach rozwoju regionalnego chciałbym skupić się na innych tematach, a mianowicie na jednym z podstawowych warunków wzrostu, jakim jest i powinna być edukacja.
I would like to focus on one of the most vital conditions for growth, which is and should be education. István Széchenyi, who was also mentioned today by Director Santo, who is known to many as the greatest Hungarian, was a Hungarian politician, a great statesman, a political theorist, and a prolific writer.
István Széchenyi został już dzisiaj wspomniany przez pana dyrektora Santo jako jeden z największych Węgrów. Był to węgierski polityk, mąż stanu, teoretyk polityki i wielki pisarz.
In 1830, Széchenyi wrote that the strength of a nation depends primarily on the quality of its intellectual elite.
Napisał, że siła narodu zależy bezpośrednio od jakości jego elit intelektualnych.
I think this is particularly true in our region.
Uważam, że to jest szczególnie prawdziwe w naszym regionie.
But when it comes to our elite, we have a huge challenge to overcome, which is the brain drain.
Ale jeżeli chodzi o nasze elity, mamy do pokonania wielkie wyzwania.
Our brightest talents are threatening to leave, attracted by professional opportunities abroad.
Nasze największe talenty uciekają na zachód.
We will not be able to preserve our strength and our ability to grow without finding a way to keep our talent in the region.
Nie możemy zachować naszej siły, naszej możliwości rozwoju bez znalezienia sposobu, aby powstrzymać ten brain drain, tę ucieczkę mózgów.
But how can we do this? It is, of course, somehow related to economy.
Wiąże się to przecież też z ekonomią.
We have to be able to offer a good quality of life, adequate wages, interesting opportunities, potentially even tax cuts for young people.
Musimy oferować dobrą jakość życia, dobre pensje, interesujące szanse. Potencjalnie może również jakieś ulgi podatkowe dla młodych ludzi, ale jest też inny aspekt.
But there is another side to this. Our young people need to want to stay.
Nasi młodzi ludzie potrzebują chcieć zostać, muszą wiedzieć, że mają obowiązek do spełnienia i czuć dumę z tego, że go realizują.
They have to know that they have a duty to fulfill and feel the pride in doing so. And this is the point where education comes into the picture.
I to jest punkt, w którym pojawia się edukacja.
Because during those formative years, it is crucially important which values and larger vision we can provide.
Bo podczas tych kluczowych lat jest to niezwykle ważne, jakie wartości, jaką szerszą wizję możemy przedstawić.
If you allow me, I would like to share a bit of a more personal experience.
Jeżeli zechcecie, podzielę się własnym doświadczeniem.
I was born after the regime change in the 1990s.
Urodziłem się po zmianie reżimu w latach 90.
My parents and most of my teachers were raised and gained work experiences during communism.
Moi rodzice i większość moich nauczycieli wykształciła się, poznała świat w warunkach komunizmu i uczyli nas, że powinniśmy czuć się szczęśliwi ze względu na to, że mamy tyle rzeczy, których możemy się uczyć języka obcego innego niż rosyjski, albo jeździć za granicę w sposób dowolny.
We were often told in school that we should feel very lucky for all the amazing opportunities that we had, even if it was having the option to learn a foreign language that was not Russian, or go and study abroad. My peers and I were constantly encouraged to grasp these opportunities, but we have never really been told what for.
Zachęcano nas, żeby korzystać z tych szans, ale nigdy nie uczono po co.
We never really talked about our civic responsibility, the future of our nation, region, and our role in all this were never discussed.
Nie rozmawialiśmy o naszej odpowiedzialności społecznej, o przyszłości naszego regionu i naszej roli w tym wszystkim. O tym się nie mówiło w szkole.
I do think it is time to change this.
Uważam, że nadszedł czas, żeby to zmienić.
We need to have an education system which enables our country's youth to know both the past and present of Europe.
Potrzebujemy systemu edukacyjnego, który pozwoli naszym krajom, jej młodzieży, poznawać i przeszłość i myśleć o przyszłości Europy Środkowo-Wschodniej.
We need to provide sufficient information, ask the right questions, and have thought-provoking With them.
Potrzebujemy dać im odpowiednią ilość informacji, zadawać właściwie pytania i rozmawiać z nimi w sposób rozsądny.
This is the only way they can be proud of their roots, know what great opportunities the region has to offer, what to prosper, and most importantly, feel that they are willing to work and fight for it.
Tylko w ten sposób mogą poczuć dumę ze swoich korzeni, rozpoznać korzenie i znaczenie tradycji regionalnych i co najważniejsze, poczuć, że są gotowi pracować i walczyć o realizację tych celów.
This is why institutions like the Collegium Intermarium or Mathias Corvinus Collegium MCC, the institution that I represent here today, are great initiatives.
Dlatego instytucje takie jak Collegium Intermarium albo Collegium Macieja Korwina, instytucja, którą tutaj reprezentuję, są tak cennymi inicjatywami.
The idea of MCC came from the realization that the mass education system simply fails to fulfill a number of essential educational roles.
Idea MCC pojawiła się wskutek refleksji, że potrzebujemy tutaj zwiększyć zasoby edukacyjne.
When attending a lecture in Hungary, a university student often goes into a hall with 200 other students, listening to a 1.5 hour long pre-written presentation without much interaction.
Student uniwersytecki na Węgrzech słucha półtorej godzinnych prezentacji w gronie 100 innych studentów bez specjalnego zainteresowania.
At MCC, on the other hand, we provide personalized small group trainings, and unlike in we encourage our students to take responsibility and action for the benefit of not only their immediate environment, but also their nation and more broadly speaking, their region.
My zaoferowaliśmy szkolenia w małych grupach. Zachęciliśmy naszych studentów do podejmowania odpowiedzialności za swoje bezpośrednie środowisko, w swoim społeczności i w swoim kraju i regionie.
I'm very happy to say that it seems that there is a demand for this.
Jestem bardzo szczęśliwa, że wydaje się, że jest na to zapotrzebowanie.
We currently have more than 1,800 students, and after 5 years, we'll have close to 10,000 participants enrolled in our 35 centers across Central Europe.
Mam w tym momencie ponad 1800 studentów i po 5 latach będziemy mieć w sumie ponad blisko 10 tysięcy uczestników w naszych 35 centrach w Europie Środkowej.
We also aim to establish further partnerships with the best institutions in the region, with partners from Poland, Czechia, Slovakia, Austria, and Slovenia, among others.
Nawiązujemy najlepsze relacje z najlepszymi instytucjami w regionie, z partnerami z Polski, Czech, Słowacji, Słowenii, wielu innych krajów.
In order to make sure that the idea of Central Europe is not only some dry, distant historical fact, but a reality and an environment that our young citizens know.
Idea współpracy w regionie nie jest jakimś suchym faktem historycznym, ale rzeczywistością, z którą nasza młodzież powinna poznawać.
I firmly believe that creating patriotic links is a fundamental condition for the growth of our region.
Jestem przekonana głęboko, że budowa takich patriotycznych relacji jest warunkiem niezbędnym dla rozwoju tego regionu.
And I'm very happy to see that more and more institutions are joining forces
Cieszę się, widzę, że jest coraz więcej organizacji, które łączą siły, współpracując nad realizacją tego celu.
I wish you best of luck with this for the next years. Thank you very much.
Życzę wam wszystkim spełnienia tych planów.